Dobra, jestem. Ale żeś wymyśliła, taka kolejka. To co, budujemy tratwę? No co? Miałem ogarnąć banana i rybę. No tak. Niedawno w podcaście, do którego link znajdziecie gdzieś tutaj lub w opisie filmiku, rozmawialiśmy tam o tym, jak dbać o gry, a to oznacza, że rozmawialiśmy też o tym, jaka jest etykieta jedzenia przy grach.
A dziś postanowiliśmy zamienić słowa w czyn i przed nami wielki test przekąsek do gier.
Dokładnie. Po burzliwej dyskusji wybraliśmy 5 pozycji, które wydawały nam się najciekawsze i to spośród nich dzisiaj wyłonimy tego jedynego króla snaków. Kabanosy.
Kabanosy.
To co? Smacznego.
Tak. Pierwsze kabanosiki. Wymacaj je trochę.
A no właśnie. Są wieprzowe, tak? Co wyjęłaś?
<laughs> Chyba tak.
<laughs> Smakują jak kabanosy. Ale dobra. Niedawno miałem okazję jeść wegetariańskie i zapomniałem, jak smakuje mięso.
Ja wtedy się poczułam takie, chcecie kabanosa? No pewnie takie. Jakiś taki dziwny. I później mi mówią, że to wegetariańskie. I takie miałam, Boże, ja im zaufałam, a oni mi wegetariańskie kabanosy podsuwają pod nos. <laughs> Co za ludzie.
Ej, nie wiem, czy to był dobry pomysł kręcić to na głodnego. Bo...
Bierzemy wszystkie?
no.
<laughs>
<laughs> Dobra, przejdźmy do poważnego testu. A nie jakiej wygłupy. Jak ci smakują te kabanosy?
Ja bardzo lubię te kabanosy, ja jem prawie codziennie.
Czy pasują do gier taki kabanos?
No ja tam daję do gier.
To musi być jakaś taka prześna gra, taka swojska.
<laughs> Stwory z obory.
Bo na przykład jak grasz w jakieś na skrzydłach albo coś, albo jakiś Azul, albo Azul, wyobraź sobie, że grasz w Azul i taki kabanos, no to tak trochę
To co, to już jajka? No wiem, no jak kładziesz płytki, no to co w międzyczasie przegryzasz jak taki robotnik?
kabanosa w Portugalii, tak? <laughs> Dobra, przechodzimy do testu. Ja już mam trochę tłuste.
No, takie mam poczucie, że nie mam.
I zaraz się okaże, że te przekąski to wcale takie... <laughs> Wcale nie są takie złe.
Po co koszulkować karty?
<laughs>
To w ogóle śladu nie widać. Widzisz w ogóle ślad jakiś?
No dokładnie.
Ty już dotknęłaś tego?
<laughs> Tak. Dotknij góry jego głowy, bo ja dotykałam dół.
Dobra, jestem zaskoczony bardzo pozytywnie tym, jak bardzo kabanosy nie brudzą w ogóle czegokolwiek.
Tak, pierwsze...
Chociaż, nie no, jest trochę tłuste jak...
Nie no, pierwsze jak dotknęłam tutaj, to widziałam takie tłuste, ale tak pomacałam, pomacałam i nie widać.
Znaczy po prostu trzeba dobrze obmacać i wtedy już się nie przejmujesz, no.
Tak równomiernie rozsmarować ten tłuszcz. Jestem zaskoczona też, że jednak kabanosy wcale nie są takie złe.
No. Teraz już nie trzeba będzie wycierać po kabanosach, jak przetestowaliśmy.
No, tak to zawsze trzeba było wycierać w międzyczasie ten. Okej. To były kabanosy.
Zobaczymy, co dalej będzie, ale kabanosy na razie dobrze rolkują.
Ale mam poczucie, że wytarłam palce w tą kartę.
Tak? <laughs>
<laughs> Tak. I już mam czyste.
Dobra. Idziemy dalej, przed nami kolejny uczestnik tych konkurów.
Winogrona.
Winogrona. Proszę, które najładniejsze?
Winogronka. Nie wiem, czy to najładniejsze. Nie wiem, czy winogrona są takie brudzące.
Ja muszę się przyznać, że ja bardzo często jem winogrona w trakcie grania. Więc ja trochę znam wynik tego testu.
Nie często, ale ja często obrywam je ze skórki, że najpierw zjadam skórkę, a później zjadam resztę, ale to się nie chcę obierać.
Jesteś dziwna. Jedyne ryzyko przy winogronach jest takie, że czasami mają pestki.
<laughs> Strzeliłam sobie w siebie.
<laughs> Co, sokiem, tak? Jedyne ryzyko jest takie, że czasami mają pestki i wtedy to już nie jest takie przyjemne. Ale jak nie mają, a to nie mają, to są spoko.
Bez pestek? A ja często zjadam pół, później zjadam pestki, żeby mieć już na koniec tą połówkę bez pestek. I ona jest taka...
Zjadasz pestki? Potem wiesz, że ci wyrosną drzewo w brzuchu.
Tak, też mi tak mówili, jak byłam mała i się później bałam jeść.
Się zaraz najem. Dobra. Tutaj jest bardzo emocjonujący fragment teraz tego testu.
<laughs>
Nie spodziewacie się wyniku.
Ja w sumie trochę mam...
Jedyny problem polega na tym, że jak winogronka są mokre,
No właśnie, jak są umyte.
trzeba je wysuszyć. Bo jak są mokre, to mogą troszkę... Ale w sumie jak taka ilość wody, to i tak raczej nie zostawi trwałego śladu.
No, wiesz co, to można spokojnie...
Jeść i grać.
Tą kartę się jeszcze będzie nadawać do grania.
Podoba mi się to, że wzięliśmy tych filozofów i teraz jak macam tego pana, to on taki jest taki... Jesteś pewien, że chcesz to zrobić? Tak.
Mój nie wygląda, jakby był pewien.
No.
<laughs>
<laughs> Twój wygląda, jakby coś zjadł kwaśnego.
Spoko.
Nie, mi wygląda, jakby chciał podłubać sobie w nosie, ale tak czeka, aż nikt nie będzie patrzył. <laughs>
Podsumowując, smaczne, słodkie, nawet aż trochę za słodkie te konkretne. Trochę się zasłodziłem, nie wiem jak ty.
Ja tam lubię słodkie.
Słodkie.
Mhm.
Nie brudzi w ogóle.
Nic za nic.
Na razie dobrze, dobrze rolkuje.
Nawet nie jest mokra. Tutaj jest trochę zmiętoszona, ale ja ją zmiętosiłam.
Mhm. Ale to już tak na siłę się wyżywałaś. Na razie winogrona wydają się i bezpieczne dla rodzin i nie tylko.
<laughs>
Bardzo w porządku. Idziemy dalej. Sprawdzamy kolejnego konkurenta.
Zezwalamy na próbowanie tego w domu.
Cheetosy.
Cheetosy.
No dobra. Przyszedł czas na konkrety.
Cheetosy.
Cheetosy. Jeszcze tutaj jest mini test wewnątrz testu, bo są keczupowe i serowe.
No.
Więc zaraz sprawdzimy, jak jest.
Ale cheetosy to jest chyba taka zmora wszystkich graczy, największy strach.
Oho. Oho, zaczęło się. Dobra.
No dlatego wolę keczupowe, bo prawie nic nie zostawiają.
Widzisz, mówiłem, że tak będzie. A serowe, zobacz. Zobacz, co się dzieje. Zobacz.
<laughs>
Ale smaczne. Jak ja dawno Cheetosów nie jadłem.
No nie?
Ja chyba z 10 lat Cheetosów nie jadłem.
Jak je tam wysypywaliśmy z boku, kamerę ustawialiście, to ja sobie tak podjadłam. No. <laughs>
No dobra.
Bo nikt nie chce grać z tobą, jak przynosisz cheetosy, bo...
Ale to jest pierwszy plus. Jak będziecie mieli Cheetosy, to ludzie będą przychodzić do was dla Cheetosów, a nie dla grania. Ale jednocześnie myślę, że nie są zbyt zdrowe chyba. Gdzie czuję ten tłuszczyk.
Szczególnie przy tych serowych.
Nie tylko na palcach.
Już ci się odkłada.
No trzeba trochę zebrać. Dobra. Oto chwila prawdy. O!
Nie.
<laughs>
O nie, i Black Lotusa.
No więc tutaj już troszkę się dzieje.
No.
Ale w sumie to jest taka posypka. Ale nie, chyba to zostaje na stałe.
Ale posypka na tłuszczu.
No, chyba zostaje.
Więc to nie jest taki ten tłuszcz jak z kabanosów.
Ale na papierze widać, ale na karcie, jak ktoś nie jest, nie zamierza... O, no tłuszczyk bardzo widać, ale posypka na karcie aż tak bardzo nie zostaje.
Tak. Bo masz śliską taką fakturę na karcie dosyć.
No, więc w sumie karta spoko. Jeśli ktoś
Czyli lepsze są te karty niż te płótnowane.
nie zamierza gry odsprzedawać i nie przeszkadza mu posiadanie tłustych kart, to można.
<laughs>
Można. Spoko. Jest i tak lepiej niż się spodziewałem. Myślałem, że będą bardziej syfi, zwłaszcza na tym, bo na tym to widać. W sensie to już teraz trochę żółta karta, ale taka brązowa.
Mhm. Tak, no już nie sprzedamy tego za miliony.
<laughs> Wygląda w sumie... Nie wygląda jak po Cheetosach serowych. <laughs>
<laughs>
Dobra. Idziemy dalej.
Orzechy pistacjowe.
Orzechy pistacjowe. Co? Próbujemy.
Uuu, orzeszki pistacjowe. Teraz to na bogato.
A ten łatwo poszedł. A czekaj, tu możemy rzucać. Mam wrażenie, na razie się potwierdza, że coraz lepsze snaki mam. Ja bardzo lubię orzeszki pistacjowe.
Ja też, to tak troszeczkę na bogato mam wrażenie.
Mam wrażenie też, że przez to, że zrobiliśmy preselekcję, to teraz są tylko snaki, które lubimy.
<laughs> Trochę tak, no. Nie ma tego niedobrego australijskiej pasty.
Vegemite?
Mhm.
A była
O! To nie syfi, że brudzi rączki, tylko syfi naokoło. Łupinkami.
No, to prawda.
Widzę, że pistacje są dobre, bo nie brudzą, bo...
I coś trzeba z tym zrobić.
No tak, teraz specjalnie je wyciągam, ale...
Ja nie wyciągasz, żeby nabrudzić, tak?
Tak, ale można je jeść prosto ze skorupki.
Jak to?
<laughs>
Masz jakiś mega zwinny język. Jak to <laughs> zrobić? Przecież nie da się tego.
No nie, otwierasz i nie łapiesz orzeszka.
Przez chwilę myślałem, że jesteś w stanie wyciągnąć pistację ze skorupki bez otwierania. To by było coś. Tylko...
Dobra, chyba starczy. Bo ja mam wrażenie, że rączek sobie nie ubrudziłam, ale nasyfiłam naokoło.
No tak trochę jest. Ale też bez przesady, nie jest bardzo źle.
O! Dobra, teraz rozbiłam orzeszka na pół.
O, to wtedy się rozsypie bardziej. Z pistacjami jest też taki problem, którego na razie nie doświadczyłem, bo wybieram te, które fajnie wyglądają, że zawsze jest 10 takich, dokładnie, jest 10 takich bękartów, których się nie da otworzyć.
Ta, której nie można otworzyć.
I to jest strasznie niepokojące. Jak się dochodzi do nich, to po prostu można zwariować.
Musisz je wsadzić między zęby i ugryźć, żeby pękła skorupka.
Trzeba pójść po śrubokręt.
Ale później głupio przy ludziach, jak to skoro co z tą skorupką zrobić? Wyciągnąć ją z buzi, wypluć.
Albo można sobie paznokcie złamać. Albo jeszcze, nie wiem, czy kiedyś próbowaliście, jak są takie wąskie, to właśnie jak próbujesz paznokciem, to ci i <laughs> nie za bardzo, to ci wchodzi tak i to tak boli.
Tak!
O Jezus Maria.
No zawsze po pistacjach mam później takie podniszczone palce. Ale warto było.
Dobra. Chwila prawdy. O, czekaj, nie powinienem przecierać. <laughs> No dobra, ale to się też liczy, no w sensie, że ktoś przetarłby przecież. Dobra, sprawdzamy.
Tłuszcz nawet mniej niż kabanosy.
Pytanie, czy mniej niż winogrona? Bo to jest prawdziwe pytanie. Ktoś może woli na słodko, a ktoś woli na słono i to są te dwie pozycje.
Ale najlepiej trochę winogrona, trochę to. Nie, winogrona to były mokre, a to jest...
No, ja chyba bym powiedział, że pistacje są nawet bezpieczniejsze od winogron.
No. Wbrew pozorom masz takie dziwne poczucie na paluszkach, że niby są tłuste, ale wszystko się wchłania w paluszki.
Niby trochę tłuste, ale nie zostawiają nic. Zupka chińska.
Zupka chińska.
Ale kto w ogóle zupkę chińską wymyślił?
Zupka.
Zadanie do gry.
Dlaczego? A nigdy nie jadłaś przy grze zupki chińskiej?
Nie.
Przecież to jest idealne, jak jesteś głodny, to nie ma nic lepszego. Bo tak możemy sobie jeść jakieś pistacje albo coś, ale wiesz, nagle cię najdzie głód, bo wiesz, jesteś w połowie na przykład 3-godzinnej rozgrywki. No i takie pistacje to nie załatwią ci sprawy.
No to wtedy się robi przerwę na jedzonko.
Znaczy, znam ludzi, którym zupka też nie załatwi sprawy, ale... Gorące?
Nie. Tak jak zupa.
Ale kucharz słabo podziubał. Ja mam taki tip, jak macie zupkę, to trzeba ją tak...
No co ty? Nikt tego nie robi, wiesz?
No ale tutaj są jakieś takie mało roztegowane, nie widzisz, że tak się ciągną.
<laughs> Ty tam uważaj, co ty mówisz o kucharzu, bo zaraz ci tu... <laughs> Nie wiem, mi się wydaje, że zupa to nie jest temat, który się będzie brudzić naokoło, chyba że ochlapiesz, no zdarzają się i tacy. Tylko to jest kwestia tego, że to będzie niewygodne przy graniu, no bo...
W sensie pół stołu zajmuje.
No, to po pierwsze, po drugie musisz mieć rękę, tu trzymasz karty i jak je zagrywasz sobie tą ręką, to wszyscy widzą, co masz na ręce.
No zależy trochę od gry, bo żeby zjeść taką zupkę, musisz mieć taką grę, w której musisz godzinę czekać na swój ruch, na przykład terraformację.
No. Ej, bo dobra ta zupka. <laughs> Teraz zmacam kartę.
No.
<laughs> No więc...
<laughs> No właśnie, ale to się do tego sprowadza, chyba że upuścisz kartę do tego.
Albo ochlapiesz naokoło. O, teraz...
Ale w sumie jak tak ciągniesz, dlatego to jest tip z tym rozdziubaniem kluseczków, to jest kluczowe. Jak nie rozdziubiecie kluseczków, to potem właśnie, wiecie, możecie sobie wziąć tak i już klasnęło i mogłem ubrudzić, ale miałem farta, ale nie zawsze będziecie mieli.
Sorry.
A mówmy sobie, że plama z takiej zupki, no to to już jest nieodwracalne.
Dobra, bo wcinamy tę zupę, bo głodni jesteśmy.
No.
A tu się nic nie dzieje z tą zupą, no. <laughs>
Nie, dobra jest. <laughs>
Werdykt.
Werdykt. No dobra, to co? Trzeba to jakoś podsumować. Zupka po pierwsze okazała się wcale nie tak bezpieczna, jak nam się wydawało, bo tuż po tym, jak ją pochwaliliśmy, to się rozlała.
Znaczy nie wiem, czy my ją pochwaliliśmy. Ja bym mimo wszystko jej nie chwaliła, bo jest niewygodna do jedzenia przy grach, moim zdaniem.
No bo trzeba zrobić dłuższą przerwę, żeby móc to...
Tak.
Mhm.
Jeżeli chodzi o walory smakowe, to ewidentnie najlepsze są kabanosy, bo zniknęły między ujęciami.
No, to prawda. Znaczy, to też trochę zależy, bo tutaj jest nieuczciwa konkurencja, bo na przykład na słono to jest trochę inna kategoria. No ale ja osobiście bym się bardziej skłaniał ku pistacjom na przykład, jak już bym chciał na słono. Bo są i czystsze, moim skromnym zdaniem lepsze niż wieprzowe kabanosy, ale to rozumiem, że opinie są różne.
Znaczy, no troszeczkę to jest inny smak, ale jeżeli chodzi o walory brudzące, to się okazuje, że kabanosy wcale nie brudzą, tak jak miały brudzić. Natomiast pistacje mam teraz wszędzie, nawet tutaj gdzieś między żołądkami.
Tak? Ale gra byłaby czysta.
Tak. <laughs> No trochę tu też jest usypione.
No to pytanie, co jest dla was ważniejsze?
O, jeszcze tu mam pistację.
No dobra, a czy cheetosy na pewno brudzą? To jest niebezpieczne, ale no to wiecie.
O, ewidentnie. Trzeba jeść winogronki.
Cheetosy są pod każdym względem niebezpieczne. To jest jak taka przelotna miłość <laughs> lata, którą możesz przyjść, wrócić, stwierdzić, że jakie dobre, dawno nie próbowałem, wziąć kilka, ale potem stwierdzasz, że niezdrowe, tłuste i generalnie żałujesz. <laughs>
<laughs> Tego spotkania.
Tego spotkania. I tak jest właśnie. Więc przechodząc do podsumowania. Ja osobiście dla mnie to jest zwycięzca.
Też mi się tak wydaje.
O, jaka zgodność!
Jej!
<laughs>
Ale jak myślałam, że cheetosy się okażą najgorsze, tak na ostatnim miejscu stawiam zupkę. Na piątym, na czwartym cheetosy, na trzecim pistacje, na drugim kabanosy i na pierwszym winogronka.
No nie. To moja kolejność chyba jest inna. Ja bym powiedział, że cheetosy idą na ostatnie, bo to jest takie miejsce właśnie, to jest to, co mówiłem, czyli że może wam się wydawać, że sprawia wam to frajdę, ale <laughs> potem pozostaje tylko rozgoryczenie i wewnętrzne cierpienie.
Tak, z zupką chińską jest podobnie.
Zupka chińska idzie nad cheetosy tylko i wyłącznie dlatego, że tak jak wspominałem, jest to jedyna rzecz, którą można się względnie najeść. I jak jesteś naprawdę głodny, to to nie jest wcale głupie i nie brudzi. W sensie nie brudzi, jeśli usiądziesz sobie gdzieś z boczku na...
Jeśli umiesz się posługiwać talerzem.
Jeśli nie rozlejesz jej i jeśli sobie z rogu gdzieś tam podjesz, to nie jest wcale takie głupie.
<laughs>
Jest też niezdrowa, więc wiecie, to tylko w desperacji, w ostateczności. A tutaj już bym polemizował, które tak to już nie jest łatwy wybór, ale chyba dałbym pistację wyżej niż kabanosy, mimo wszystko.
Nie.
Kabanosy, jak chcesz więcej podjeść, to jednak są męczące i jednak trochę brudzą, w sensie jednak tłuszczą troszeczkę.
No tak, ale tak syfią kontrolowanie mam wrażenie.
No dobrze, ale to możesz otrzepać. Jak rozsypiesz okruszki, to możesz wytrzepać grę.
No.
A tu jak zatłuścisz, to już nie umiesz, nie wytrzesz.
Ale jakby kabanosa jak zjesz, to możesz sobie wytrzeć ręce, a pistacje jednak one czasem tak niekontrolowanie ci syfią naokoło.
Dobra, niech będzie.
<laughs> Powiedziałam.
Tak czy siak.
<laughs> To jest zwycięzca.
<laughs> Jednoznaczny zwycięzca.
I w dzisiejszym odcinku znowu nie dowiedzieliśmy się niczego wartościowego. A biorąc pod uwagę liczbę snaków, jaką dzisiaj pokazaliśmy, prawdopodobnie wasz ulubiony nawet się tutaj nie pojawił.
Dajcie znać w komentarzach, czym wy najbardziej lubicie brudzić swoje gry. A jeśli uważacie, że jedzenie przy grach to herezja, to napiszcie hańba!
Spontaniczne pożegnanie do kamery.